Nautilus Radia Z.
No i ruszamy, czwartek, 11:10, mówi kapitan waszego ulubionego statku Nautilusa Radia Z Robert Bernatowicz. Obok mnie na mostku kapitańskim Mirek Błach.
Dzień dobry.
Dzisiaj temat wzbudzający bardzo duże emocje. Docierały do nas sygnały z całej Polski, że jest ogromne zainteresowanie naszym dzisiejszym tematem, bowiem dotykamy bardzo delikatnej sfery naszego życia, sfery, która wzbudza ogromne emocje, budzi różne kontrowersje. Będziemy mówili dzisiaj o najsłynniejszym objawieniu maryjnym, a miało to miejsce...
Miało to miejsce w 17 roku w Fatimie, zaś całe objawienie zaczęło się rok wcześniej. Zaś ja mogę powiedzieć, że między rokiem 30 a 80 naszego wieku na świecie odnotowano aż 260 objawień, w tym tylko 6 zostało oficjalnie uznanych przez Kościół.
Słuchajcie, 13 maja 1917 roku troje małych pasterzy Lucia, Jacinta i Francisco, pasących owce na pustkowiach koło wioski Cova da Iria, właśnie w Portugalii, miało objawienie, które jest najsłynniejszym objawieniem maryjnym na całym świecie. Będziemy dzisiaj o tym mówili w audycji, ale na początek wyszliśmy na ulicę i zapytaliśmy się ludzi, co sądzą właśnie na temat tego objawienia. Co nam powiedzieli? Posłuchajcie. Wierzy pani w objawienie fatimskie?
Nie, dlatego, że jestem realistką. Wierzę tylko w to, co jest sprawdzalne. Natomiast takiej wiary narzuconej przez kogoś do wierzenia, to mnie to nie odpowiada. Ja jestem typową realistką.
Wierzę, bardzo wierzę w to i ja jestem wierząca i ufam tylko jedynie Bogu, a nikomu, ani ludziom, nikomu, Bogu.
Tak, ale chodzi tutaj dokładnie o objawienie w Fatimie.
Ja tam nie byłam, ale jest prawdą i prawdą, proszę pana, prawdą.
W 17 roku w Fatimie ponoć ukazała się Matka Boska. Wierzy pani, że tak było?
Wierzę. No jest bardzo dużo opisanych dowodów, a ponadto wydaje mi się, że Ojciec Święty jest absolutnym autorytetem w tej sprawie, jeżeli on w to wierzy.
Proszę pani, czy pani wierzy w objawienie fatimskie?
Tak, na pewno.
Jak pani sądzi, co tam się stało?
Nie wiem, ale wierzę.
No już z tego było słychać, że sprawa wzbudza ogromne emocje, a my dzisiaj na pokładzie Nautilusa Radia Z tu absolutna sensacja. Postaramy się przedstawić być może treść trzeciej słynnej przepowiedni fatimskiej,
która miała być ogłoszona w 60 roku, ale do tej pory nikt nie zna jej treści.
Dlaczego to objawienie jest tak słynne? W tej audycji będzie brał udział nasz człowiek w Rzymie, nasz korespondent Jacek Pałasiński. I okazuje się, że to objawienie jest choćby dlatego tak bardzo znane, gdyż wierzy w nie obecny papież.
Cud fatimski jest bardzo specyficznym cudem, dlatego że nadaje mu prawdopodobieństwa autorytet papieża. Papież Polak Jan Paweł II głęboko wierzy w prawdziwość tego cudu.
Objawień było bardzo dużo, one mają pewne wspólne elementy i będziemy dzisiaj o tym mówili na pokładzie Nautilusa Radia Z. Bądźcie z nami, będzie bardzo ciekawie.
Tak, ale trzeba powiedzieć, że objawienia są prawdziwe, są także wymyślane przez ludzi, którzy doszukują się wszędzie rzeczy cudownych i o tym opowiedział nam ksiądz profesor Lucjan Walter z Seminarium Duchownego w Ołtarzewie.
Kościół podchodzi bardzo nieufnie i musi mieć stuprocentowe dowody na to, że mamy do czynienia z czymś nadprzyrodzonym. W 1959 roku w październiku na Nowolipkach w kościele świętego Augustyna w Warszawie ludzie oglądali Matkę Boską. Na wieży była taka świetlana postać. Rzesze przychodziły i wtedy ksiądz prymas Wyszyński takie ogłoszenie podał, że ksiądz proboszcz, to wisiało na drzwiach kościoła, że ksiądz proboszcz parafii świętego Augustyna na Nowolipkach stwierdza, iż wydarzenie, które ludzie oglądają na wieży, da się wytłumaczyć w sposób naturalny. Ja tam byłem 6 razy, oglądałem też to różne reakcje ludzi. Od listopada wszystko zniknęło. No, oglądają na drzewach, na szybach, albo na przykład kiedyś w Lublinie w maju tłumy ludzi przy kościele świętego Pawła na ulicy Narutowicza. Ja tak idę w sutannie przez miasto ulicą, a milicjant mówi, że tu nie wolno, trzeba schodzić. Pytam się, co jest. No cud się dzieje. Jaki? Figura się rusza. No ja się pytam milicjanta, co to znaczy, że się figura rusza. No rusza się figura, to jest cud, ludzie przyjeżdżają, więc nie wolno się zatrzymywać i tak dalej. No ja stałem się jakby niewierzącym wobec tego milicjanta, który się zdziwił, że ksiądz mu nie wierzy. No bo ja się pytam, może fundamenty figury coś słabe są. No ale to są takie różne zjawiska, które wywołują sensacje. No i wtedy trzeba podchodzić bardzo trzeźwo. Władze kościelne muszą zachować wielki dystans.
Kościół podchodzi do tego bardzo sceptycznie, ja się temu wcale nie dziwię. Sam w Polsce pod Białymstokiem oglądałem niby obraz Najświętszej Panienki na szybie.
Tak, byliśmy wtedy razem. Coś tam było, to był zaciek, były tam pewne dziwne elementy całej historii. Być może do tego wrócimy. Bądźcie na pokładach Nautilusa Radia Z zawsze w czwartki o 11:10, a na pewno usłyszycie ciekawe rzeczy, ale teraz siądźcie wygodnie w fotelach. Otóż zaczynamy przedstawiać wam relację, co się działo w Fatimie w 17 roku. Jak to było? O tym nasz korespondent Jacek Pałasiński.
Cud się przydarzył 13 maja 1917 roku, kiedy trójka małych dzieci, analfabetów, pastuszków, objawiła się Matka Boska. Ich imiona brzmiały Franciszek, Jacenta i Łucja. Matka Boska zapowiedziała im między innymi, że pojawi się 7 razy co miesiąc Każdego 13 kolejnego miesiąca i rzeczywiście pojawiła się 6 razy każdego miesiąca i siódmy raz miała się pojawić jeszcze raz w nieokreślonej dacie i ten siódmy raz jeszcze do tej pory nie nastąpił. Oprócz tego Matka Boska powierzyła trójce tych pastuszków trzy tajemnice fatimskie. Dwie pierwsze są znane, miały zostać ujawnione w 1941 roku i w 1941 roku zostały ujawnione. Pierwsza tajemnica dotyczyła losu samych dzieci, pastuszków. Matka Boska mówiła, że dwoje z nich, Franciszek i Jacenta, niedługo umrą, a Łucja będzie żyła bardzo długo i stanowiła żywy dowód owego cudu jeszcze przez wiele dziesięcioleci. Rzeczywiście tak się stało. Franciszek i Jacenta umarli wkrótce po wizji, natomiast do dzisiaj 90-letnia Łucja żyje i mieszka w lokalnym klasztorze karmelitanek, w miejscu, w którym nastąpiło to objawienie, wybudowany został ogromny, kolosalny sanktuarium Matki Boskiej.
Łucja dostała polecenie od Matki Boskiej, aby ujawnić trzecią tajemnicę fatimską. Miała to zrobić w roku 1960. Nie udało jej się to. Dlaczego? Bądźcie z nami. To najbardziej niezwykła audycja Nautilus Radia Z. Tu Nautilus Radia Z. Jeszcze dzisiaj będziecie mieli okazję zapoznać się z trzecią tajemnicą fatimską, jeżeli nasze materiały są dobre, a mamy bardzo dobre źródła. Słuchajcie, przypominam, że mówimy dzisiaj o tym, co się stało w Fatimie w 1917 roku. Trójka dzieci dostała przekaz od podobno Matki Boskiej na temat trzech różnych rzeczy. Na razie zaczynamy, znowu łączymy się z naszym korespondentem Jackiem Pałasińskim. O czym była druga tajemnica fatimska?
Dotyczyła ona losów Rosji. Jeszcze przed wybuchem, na wiele miesięcy przed wybuchem rewolucji październikowej, owe niepiśmienne dzieci nagle mówiły usłyszane słowa od Matki Boskiej o konieczności poświęcenia Rosji sercu Maryi. Inaczej, jak twierdziła, jak cytowały słowa Matki Boskiej owe dzieci, narodzi się tam ustrój skierowany przeciwko Bogu i przeciwko ludziom, który stopniowo będzie zawładywał kolejnymi połaciami świata, wywoływał wojny i powodował prześladowanie Boga. Miliony ludzi zostanie poddanych martyrologii, a i sam papież cierpieć będzie z tego powodu. Rzeczywiście ta druga tajemnica fatimska była niezwykle sugestywna, przerażająco sugestywna, zwłaszcza w świetle zamachu na Jana Pawła II.
Druga przepowiednia sprawdziła się w 100%, no tym bardziej jesteśmy ciekawi, co zawiera trzecia.
Właśnie. I pojawia się papież Jan XXIII, który nagle staje wobec dramatycznego problemu. Otóż ma ujawnić trzecią tajemnicę fatimską, bo tak nakazała Matka Boska. Co robi nasz korespondent Jacek Pałasiński? Posłuchajmy.
Pierwszy z papieży, który zetknął się z tą sprawą, Pius XII, odmówił zapoznania się z trzecią tajemnicą fatimską. Na 3 lata przed Obowiązkowym jakby ujawnieniem tej trzeciej tajemnicy fatimskiej w roku 1957 wśród najwyższych środków właśnie bezpieczeństwa przewieziona została zalakowana koperta z sanktuarium w Fatimie, napisana własnoręcznie przez Łucję, do dzisiaj żyjącą zakonnicę, zawierającą trzecią tajemnicę fatimską. Ta koperta dotarła do Watykanu, została wręczona Janowi XXIII.
Jan XXIII otrzymuje kopertę i jakie były okoliczności tej próby ujawnienia trzeciej tajemnicy fatimskiej? A były bardzo ciekawe, posłuchajmy.
Matka Boska Fatimska nakazała dzieciom ujawnienie trzeciej tajemnicy przed 1960 rokiem. Do tego czasu jej treść była przechowywana w zalakowanej kopercie. Na zapoznanie się z tajemnicą zdecydował się papież Jan XXIII. Wokół całej sprawy powstał wielki szum. Koperta, wieziona przez kawalkadę samochodów, została dostarczona do papieskiego biura. Był wieczór. Tego dnia do Ojca Świętego przybyli wszyscy najważniejsi dostojnicy Kościoła. Atmosfera była napięta, bo za chwilę mieli poznać przesłanie Maryi, matki wszystkich ludzi. Na końcu do sali wszedł tłumacz z portugalskiego na włoski, Monsignore Paulo José Tavares. Drzwi gabinetu papieża zostały zamknięte. Przed wejściem kłębił się tłum ludzi oczekujących na najważniejszy przekaz. Pierwsi kardynałowie wyszli po 2 godzinach, byli przerażeni, nie chcieli powiedzieć nawet słowa i chyłkiem opuszczali Watykan. Niektórzy wyglądali, jakby ujrzeli zjawę. Nie możemy tego ujawnić, bo będzie panika, powiedział po wyjściu z sali wstrząśnięty Jan XXIII.
Sprawa zaczęła być ciekawa. Mimo polecenia Matki Boskiej Kościół mówi nie.
No ale Łucja, która otrzymała ten przekaz, koniecznie chciała wypełnić to zobowiązanie, ażeby przekazać tą przepowiednię wszystkim ludziom.
Podjęła taką próbę, ale skończyła się ona czym? Posłuchajcie.
Łucja była tym dzieckiem, któremu Matka Boska powierzyła trzecią tajemnicę. Łucja wkrótce po tym, jak skończyła 18 lat, została zakonnicą. W czasie objawień dziewczynka dostała bezwzględny nakaz ujawnienia tajemnicy. Ponieważ Kościół nie chciał tego zrobić, Łucja zdecydowała się na desperacki krok. W 1976 roku zaprosiła do siedziby swojego zakonu dziennikarzy. Polecenie Matki Boskiej miało zostać spełnione. Konferencję prasową zaplanowano na 12 w południe w zachodnim skrzydle budynku. Reakcja zwierzchników Kościoła była natychmiastowa. Informacje o konferencji prasowej zostały wycofane z agencji, a Łucja dostała bezwzględny zakaz opuszczania zakonu. Od tamtej pory zakonnica nie udzieliła żadnego wywiadu.
Sprawa ciekawa. Łucja próbuje ogłosić tajemnicę fatimską zgodnie z nakazem Matki Boskiej. Kościół interweniuje, mówi nie i jakby sprawa jest znowu owiana mgłą tajemnicy. Kolejni papieże raczej się wstrzymują z opublikowaniem tej tajemnicy.
Tak, ale ja tutaj chcę zwrócić uwagę, że to nie było jedyne objawienie. Ostatnio mieliśmy do czynienia z objawieniem w Miedżugorie, z podobnym objawieniem w Ruanie. To były objawienia, które występowały tuż przed strasznymi wojnami domowymi. Tych objawień zresztą do tej pory Kościół nie uznał.
Jesteście pewnie ciekawi, co się w tej chwili dzieje z tajemnicą fatimską oraz co zawiera tajemnica fatimska. O tym będzie dzisiaj, gdzie? Na pokładzie waszego statku Nautilusa Radia Z.
News Radia Z.
Mówi kapitan statku, docierają do nas sygnały, że nasz dzisiejszy temat wzbudza ogromne emocje, dzwonią słuchacze, jest ogromne zainteresowanie, a my przechodzimy do rzeczy najciekawszej. Już wiecie, że mówimy o objawieniach w Fatimie i o tak zwanej trzeciej tajemnicy fatimskiej. Niestety trzecia tajemnica fatimska nie została ujawniona. Teraz łączymy się z naszym korespondentem w Rzymie, Jackiem Pałasińskim. Dlaczego Kościół nie zdecydował się ujawnić i co się stało dalej po tym, jak Jan XXIII otworzył kopertę z trzecią tajemnicą?
Plotki oczywiście krążące wokół Watykanu twierdzą, że Jan XXIII zamknął tę kopertę jakby bezwiednie i schował do szuflady swego biurka. W tej samej szufladzie ona jest do dzisiaj niejako przechowywana, ponieważ i Paweł VI, i Jan Paweł I, i Jan Paweł II w tej samej szufladzie ją nadal trzymają.
Ale czy nie dziwi pana, że w zasadzie jest to postępowanie wbrew woli Matki Boskiej, która powiedziała wyraźnie, tę trzecią tajemnicę trzeba ujawnić. Tymczasem Kościół robi coś wprost przeciwnego.
Tak. To jest powodem, dla którego wiele osób sądzi, że jeszcze wiele elementów z trzeciej tajemnicy fatimskiej nie zostało wyjawionych. Na przykład wiele osób zadaje sobie pytanie, dlaczego Kościół katolicki, dla którego centralną oczywiście postacią doktrynalną jest postać Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, dlaczego w ciągu ostatnich 50 lat, powiedzmy sobie między rokiem 1930 a 1980, 260 razy ukazała się Matka Boska zgromadzeniem ludzkim, nie pojedynczym osobom, ale zgromadzeniem ludzkim, często składającym się z wielu dziesiątek tysięcy osób. I właściwie nie ma sygnałów, które świadczyłyby o tym, że ukazuje się Jezus Chrystus jakimś zbiorowością ludzkim. Być może jakiś element właśnie doktrynalny, dziwny element doktrynalny jest zawarty w tej trzeciej tajemnicy fatimskiej. Być może nie strach przed jakąś apokalipsą nuklearną powodował, że papieże nie decydowali się na ujawnianie tej trzeciej tajemnicy fatimskiej, zwłaszcza że jak wieść niesie, w różnych innych regionach świata zgoła niekatolickich Matka Boska ukazywała się w pobliżu postaci z innych religii.
Ale my wracamy do tej trzeciej tajemnicy fatimskiej. Są lata 70., trwa konflikt wielkich mocarstw i papież decyduje się na ciekawą rzecz.
Właśnie, dzieje się rzecz straszna, konflikt kubański grozi wybuchem III wojny światowej i wtedy papież wysyła do Kennedy'ego i Chruszczowa list, w którym ujawnia, tak się mówi, trzecią przepowiednię fatimską i niektóre zachodnie gazety pokusiły się o przedrukowanie ponoć oryginalnej wersji tego listu i tego, co tam zostało zawarte.
Dotarliśmy do tych przekazów, a co w nich było, posłuchajmy.
W drugiej połowie XX wieku rozpęta się straszna wojna. Uczestniczyć będą w niej dwa wielkie mocarstwa. Ogień i płomienie uderzą z nieba. Wody oceanu będą parować. Piana wzbije się wysoko w górę, pokrywając wszystko śmiertelną pokrywą. Z godziny na godzinę zginą miliony ludzi. Ci zaś, którzy pozostaną przy życiu, będą zazdrościli umarłym. Gdzie spojrzeć, tam ziemię będą pokrywały ruiny. We wszystkich krajach nędza, strach i bieda. Zginą zarówno dobrzy, jak i źli. Całe narody wraz ze swymi rządami przestaną istnieć. Także dla Kościoła nastąpi okres ciężkich doświadczeń. Kardynałowie wystąpią przeciwko kardynałom, biskupi przeciwko biskupom. Oblicze Kościoła się zaciemni, a świat ogarnie przerażenie.
Tak, to był przekaz, który został rozesłany przez papieża do przywódców Związku Radzieckiego i Stanów Zjednoczonych, ale czy to był rzeczywiście pełen przekaz? Bowiem taki przekaz o wojnie w zasadzie mógł być spokojnie ujawniony, bowiem no to niczym jakby nie groziło i można było to spokojnie zrobić. Tego nie zrobiono. Co w takim razie było w tej trzeciej tajemnicy fatimskiej? Znowu łączymy się z naszym korespondentem Jackiem Pałasińskim.
Pewne, że tak się wyrażę, światło na tę trzecią tajemnicę fatimską rzuciły różne wypowiedzi Jana Pawła II przy różnych okazjach wypowiedziane. Na przykład w 1980 roku podczas wizyty Jana Pawła II w Niemczech grono dziennikarzy zadało papieżowi pytanie. Pytanie brzmiało, czy to prawda, że trzecia tajemnica dotyczy rychłego końca świata, który ma być spowodowany straszliwą wojną, podczas której będzie użyta najstraszliwsza broń, jaką ludzkość kiedykolwiek wymyśliła. I papież zdumiony powiedział dziennikarzom, jeśli to wiecie, to wiecie już prawie wszystko. A Jan XXIII w momencie podejmowania decyzji o nieujawnianiu w 1960 roku trzeciej tajemnicy fatimskiej uzasadniał tę swoją decyzję Tym, że sumienie ludzkie nie jest w stanie wytrzymać straszliwości owej przepowiedni. Tutaj jakby pojawia się jednak furtka, znaczy z różnych innych wypowiedzi Jana Pawła II można wywnioskować, że trzecia tajemnica fatimska, czyli ta przepowiednia końca świata w wyniku straszliwej wojny, była obwarowana pewnym warunkiem. Jeżeli ludzkość się nie opamięta.
Radia Z.
Tu kapitan statku. Mówimy dzisiaj o objawieniu w Fatimie. Pewnie zastanawiacie się, czy mówimy o faktach. Otóż naszym zdaniem mówimy o faktach, dlatego że tam w Fatimie nie było tylko tak, że ta trójka dzieci widziała dziwne rzeczy. Wyobraźcie sobie, że tam widziały tysiące ludzi bardzo dziwne rzeczy i szczególnie takim spektakularną sprawą był tak zwany cud słońca. O tym opowiedział nam Marek Rymuszko z Nieznanego Świata, naczelny Nieznanego Świata. On także powiedział nam, dlaczego nie ujawniono trzeciej przepowiedni fatimskiej.
Jeśli chodzi o sprawę Fatimy, jak wiadomo, ona jest drażliwa szczególnie, ponieważ Kościół to objawienie uznał. I jest sprawa nieujawnienia trzeciej przepowiedni fatimskiej i chciałbym zwrócić uwagę tutaj na bardzo interesujący tekst, który ukazał się w bardzo cenionym na świecie piśmie Ancient Astronaut Society. I tam ukazał się artykuł redaktora naczelnego pisma pana Fibaga. Autor przypomniał, że minęło tych 30 parę lat, od kiedy ta trzecia przepowiednia powinna zostać ujawniona. Nie doszło do tego. Zastanawia się, jaka była tego przyczyna. Większość osób wiąże to ukrywanie tego tekstu z przepowiednią III wojny światowej, zagłady ludzkości i tak dalej. W tym tekście Fibak po prostu stawia taką tezę, że fakt, że ta przepowiednia nie została do tej pory ujawniona, że decyzji takiej nie podjęli kolejni papieże, poczynając od Jana XXIII, świadczy po prostu o tym, że chodzi tam o jakieś prognozy dotyczące w ogóle wielkich religii świata, ale przede wszystkim chodzi o przekazanie informacji świadczących o istnieniu obcego rozumu, czyli to, co my nazywamy obcą cywilizacją, czy też obcymi cywilizacjami, które w jakiś sposób z Ziemią się kontaktują, jednostronnie oczywiście, bo jesteśmy na znacznie niższym poziomie rozwoju, ujawniają pewną jak gdyby prawdę w ogóle o wszechświecie, na którą nie jesteśmy jeszcze przygotowani. Tak pisze Fibak, który uważa, że ukrywanie przez Watykan treści posłania z Fatimy wynika z faktu, że posłanie to nie pochodziło od Boga. I on wyraża również pogląd, że jest najmniej prawdopodobne, by posłanie to zawierało przepowiednie III wojny światowej. Znana od dawna tak zwana dyplomatyczna wersja posłania mówiąca o takiej wojnie jest zdaniem tego autora i pisma prymitywnym fałszerstwem z 1963 roku i miała jedynie uspokoić wzburzone umysły, co się na ogół udało.
A my wracamy z powrotem do objawienia w Fatimie. Jak już zapowiadaliśmy, jest tak, że tam była bardzo dziwna rzecz, którą widziało mnóstwo ludzi. Tam zdaje się jest chyba liczba 70 tysięcy osób. Otóż o tym opowiedział nam nasz korespondent z Rzymu Jacek Pałasiński.
Za ostatnim razem 70 tysięcy osób zgromadzonych na polu pod Fatimą widziało to samo zjawisko, owo słynne wirujące słońce, takie bardzo dziwne, bardzo wirujące słońce. To samo zjawisko obserwował wiele lat później Jan XXIII w ogrodach watykańskich. To samo zjawisko obserwowano również w innych częściach świata. Taka najczęściej powtarzająca się definicja tego obiektu latającego było wirujące słońce, ale nie słońce, bo słońce świeciło sobie, tylko jakiś bardzo jasny obiekt, czy punkt, czy nie wiadomo jakie inne zjawisko latało i wirowało. Tego nikt nie złapał i wiadomo i nie przeprowadzono. Znaczy jedyne analizy to były po prostu konfrontacje opowieści na ten temat ludzi i to kilku tysięcy ludzi.
A my dotarliśmy do relacji świadków o tym, co się działo wtedy w Fatimie. Posłuchajcie.
13 października 1917 roku w Fatimie na cud czekało około 80 tysięcy ludzi. Niebo było zachmurzone i lał deszcz. Nagle chmury rozstąpiły się, ukazując błękit nieba, na którym widać było dziwny świecący obiekt. Zebrani wzięli go za słońce, gdy nagle świetlista kula zatoczyła łuk i zaczęła się gwałtownie przemieszczać. Obracała się przy tym wokół własnej osi i cały czas intensywnie świeciła. Jej niebieskie, zielone i czerwone promienie oblały całą okolicę, a widać je było z odległości 40 kilometrów. Obiekt ciągle z dużą prędkością krążył nad doliną, a zebrani ludzie oniemieli. Niektórzy padli na kolana i odmawiali na głos różaniec. Tymczasem kula nadal wykonywała niezwykłe manewry nad zebranymi, bez przerwy oświetlając okolice. Jak utrzymują świadkowie, było to nieziemskie światło, którego nie da się opisać. Całe zjawisko trwało 12 minut i zostało określone jako cud słońca.
Mamy przed sobą zdjęcia tego zjawiska.
No to jest niesamowite, gdyż to są bardzo wyraźne zdjęcia i no, to, co widać, jest no, niesamowite.
To są fakty. Tam coś naprawdę się zdarzyło bardzo dziwnego, a o tym można usłyszeć tylko w jednej audycji Nautilusie Radia Z.
News Radia Z.
Takie rzeczy zdarzają się bardzo często. Ostatnio miały miejsce w małej miejscowości Crosia w włoskiej Kalabrii w 1981 roku. Tam też był cud słońca i został on sfilmowany kamerą wideo przez miejscowego fryzjera. Zdjęcia z tego filmu publikował Nieznany Świat. No na tych zdjęciach widać wyraźnie świecące obiekty. To nie jest słońce, to jest wyraźnie obiekt, który słońcem nie jest.
Teraz znowu wracamy do wspólnych elementów tych wszystkich objawień, a mówił o nich nam naczelny Nieznanego Świata Marek Tymuszko.
W objawieniach generalnie zawsze jest tak, że objawienia zgodne są z wyznawaną religią. Buddysta nie zobaczy Madonny, a chrześcijanin nie zobaczy Buddy czy też jakiegoś boga hinduskiego. Cokolwiek byśmy nie powiedzieli, to daje wiele do myślenia. Jest owszem jeden wyjątek, bardzo ciekawy, mianowicie chodzi o słynne zdjęcie Madonny Buddy, które miało pojawić się w postaci hologramu na niebie nad Chinami. Myśmy to zdjęcie w Nieznanym Świecie drukowali. A to zdjęcie przywiózł na jeden z kongresów zachodnich profesor z Chin, który wyemigrował stamtąd, badacz tak zwanych zjawisk niewyjaśnionych i na ile można się zorientować, to nie jest to zdjęcie fałszywe, czyli istotnie takie zjawisko było na niebie obserwowane. To daje jeszcze więcej do myślenia, bo świadczy to o tym, że był to obraz wywołany w sposób sztuczny przez kogoś, coś w celu wywołania, pobudzenia określonych doznań etycznych, duchowych itd. Teza o tym, że pewne tego typu zjawiska są generowane przez inną cywilizację, przez obcych, jak mówimy, jest w jakiś sposób uprawdopodobniona, ponieważ pewne fakty zdają się świadczyć, że tak jest w istocie. Jeszcze w latach 70. francuski astrofizyk mieszkający w Stanach Zjednoczonych Jacques Vallée, bardzo zresztą znany, który pracował przy programach NASA, on postawił taką tezę, że oni, jak on twierdzi, mogą manipulować zmiennymi kulturowymi w pewnych określonych celach i że w związku z tym to zachowanie, które niektórym się wydaje dziwaczne, czyli nienawiązywanie bezpośredniego kontaktu, w istocie nie jest wcale dziwaczne, ponieważ polega na tym, żeby w jakiś sposób manifestować na przykład swoją obecność, a jednocześnie wpływać na postawy ludzi. Należałoby dojść do wniosku, że jakby najbardziej takim poręcznym instrumentem, który by to umożliwiał, jest odwołanie się do powszechnie akceptowanych wartości religijnych.
A takim chyba najbardziej wstrząsającym przykładem jest Brazylia, gdzie w jednej małej miejscowości miały miejsce objawienia, oczywiście nieuznane przez Kościół. Tam było bardzo dużo ludzi, którzy przybywali w to miejsce, chcąc zobaczyć cud i kiedyś zrobiono zdjęcia tego cudu i technika komputerowa wykazała, że były to trzy dyskoidalne obiekty o metalicznej powłoce mające około 30 metrów.
Wcześniej było widać postać Matki Boskiej, która była jakby takim hologramem. Natomiast tutaj trzeba powiedzieć jasno, rzeczywiście w objawieniach coś jest, nie tylko Można powiedzieć, że jest prawdopodobna ta wersja, którą tutaj zaprezentowaliśmy, że tam ma coś związek to z obcą cywilizacją. Są także rzeczy cudowne, zupełnie niewytłumaczalne. Tutaj nie było miejsca na powiedzenie tego, że tam zdarzają się także cudowne uzdrowienia i inne rzeczy, których wytłumaczyć nie sposób. Natomiast jedno jest pewne. Zdecydowanie można tu mówić o faktach, bowiem my mówimy o faktach, a to wszystko się działo na pokładzie tego jedynego statku Nautilusa Radia Z, który odpłynie tylko dla was za tydzień o 11:10.
Nautilus Radia Z.